Dostanie punkcik. No i teraz tak trochę nie po chrześcijańsku, ale jeżeli drużynie przeciwnej nie wyjdzie, to przeciwna właśnie drużyna otrzymuje punkcik. Punkty są w rękach naszych hostes. Dobrze. Czym byłaby parafiada bez małego suchareczka? Co mówi cyklop do cyklopa? Mam na ciebie oko, a my mamy oko na balony. Gdzie śmiech? Mamy przygotowane pytania i te pytania, uwaga, przygotowała nasza tajna specjalistka Jagoda. Zweryfikowała wszystkie pytania i odpowiedzi, więc nie są one przypadkowe. Czy wszyscy są gotowi? Już był! <laughs> Dobra, zaczynamy. Losuję pierwsze pytanie. Uwaga! Dziadek słonia! Kto pierwszy? Panowie, kto? Brawo! Tadadadam, tadadadam, tadadadam. Pum! Podaj pięć rzeczy na literę K. Kto pierwszy? O panie, cudnie. Słuchamy. Mhm.
Kiełbasa.
Brawo! Jeden, jeden, idą łeb w łeb. Dobrze. Tadadadam. Maszyna losująca w ruchu. Tydydum. Sama se daj. <laughs> Przed kim niepotrzebnie rzuca się perły? Panowie. Tak? Można przed jednym. Trzy. Trzecie pytanie było. Teraz tylko proszę ostrożnie, bo widzę, że za jednym rzutem parę poleciało. Dobra. Który miesiąc ma dwadzieścia osiem dni? Ehm, każdy. Panowie zdobywają punkt. Kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej? Brawo. E, tak, dwa tysiące czwarty rok. Panowie. Dobrze. Następny. Da-da-da-dam. Nazwa zestawu dziecięcego McDonald's. Panie? Brawo.
Mamy drugi punkt. Cudownie, bardzo się cieszymy.
Dawaj, Karol.
Po jakim czasie psuje się miód? Brawo, dobrze. Ale naprawdę oszczędzajcie, błagam. Miód się nie psuje wcale. Panie. No, błagam. Jezu, chcę suchara, no. Chcecie suchara?
Tak!
No dobra.
Cześć!
Jak się nazywa, a propos właśnie miodu, jak się nazywa żona pszczelarza? Ula. A jednak. Da-da-da-dum, da-da-da-dum. Ile strun ma gitara klasyczna? Brawo. Tak, sześć. No mówię przeca. A kto to ma pilnować? Ja? Da-da-da-da. Da-da-da-da, da-da-da-da. W jakim polskim mieście codziennie trykają koziołki? Panie były pierwsze. Dobrze. W Poznaniu. Proszę cię bardzo. Mam tylko dwanaście. Nie przeginaj. Du, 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 dum, du, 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 dum. Ile dzieci miał Adam Mickiewicz? Możesz się pomylić o trzy. <laughs> O, przykro mi. Miał sześcioro potomków. Tak, zgadza się, dla was punkt. Du, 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 du. Szyk, w jakim lecą żurawie. Tak, dobrze. Klucz.
Mamy siódmy punkt.
Dobrze. A teraz mój ulubiony. Ta-da-da-dum, ta-da-da-dum. Z kim śpiewa cała sala? Z kim śpiewa? Też uznajemy. Ale chodziło o Jerzego Połomskiego, ale gratulacje za kreatywność.
Sam powiedział.
Tak. Potrafili, no. To jak chcecie jeszcze coś kreatywnego, to pytanie będzie takie. <clears throat> Czym pokryty jest ząb? Dobrze, szkliwem. Była jeszcze alternatywna odpowiedź pod tytułem kamień.
A, dobra. Dawaj suchara!
Ojejku, no jejku, no nie ma tak.
Dzieci chcą suchara, to dawaj.
Jak obraca się prąd? Napięcie. Ale my się nie obracamy, tylko lecimy dalej.
A, Grażyna wymiata.
Uwaga, ta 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 ta. Co zastępują tipsy?
Paznokcie, paznokcie, paznokcie. Tak.
Daj suchara!
Nie ma tak. Dobra. Ta, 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 ta. Klacz Piłsudskiego to? Tak. Dobrze.
Młodzież żąda suchara!
Kasztanka. Kasztanka była. Dobrze.
Pani prowadząca
Ilu ludzi zamieszkuje Azję? Możesz pomylić się o miliard.
Ile ludzi zamieszkuje Azję?
Dwa miliony. Miliard. <clears throat> Miliard.
Przesadziłeś. Cztery i pół. Dziewczęta, zapraszam do punktu.
Dziesiąty. Jeden zero.
Brawo! Brawo!
Jak naz... Dżentelmeni, jak nazywa się płacz małego raczka? Uwaga, to jest suchar. Wycieraczka! <laughs> Uwaga, teraz będzie coś trudnego. Kiedy kardynał Karol Wojtyła został wybrany papieżem? Wchodzę, cała data! A no tak.
Trudne pytanie.
Dobra, punkt.
Jaki kwiat jest atrybutem świętego Józefa? Brawo. Lilia, lilia, lilia. Kiedy według Kasi Sobczyk wszystko zdarzyć się może? Brawo, trzynastego. Na piątek. Dobra. Jaki mamy stan punktu, punktowy, panowie? osiem do jedenastu. Dobrze. Jaka jest piąta planeta od Słońca?
Trzymajcie no!
Piąta, ale to chodzi o gdzie chłopiec, no. Brawo, dobrze. Jaki święty ogarnie nasze problemy z pracą? O kurczę. No, jeszcze Skriwa. Józef jest Skriwa. Można przyjść, dobra.
Stolica Azji! Kto pierwszy?
To suchar?
Brawo! Azja nie ma stolicy.
Ale super.
Bo to rzecz kontynent jest.
Myślałam, że to suchar, mamy się śmiać.
Jak się nazywa specjalista do spraw owiec? Fachowiec. No gdzie ten śmiech? No był właśnie!
Ale dobre to było.
Dobrze, uwaga, pytanie będzie teraz podchwytliwe. Czego dzisiaj nie ma? To jest pytanie dla was, no, na scenie. Czego? Cyganów też nie ma. Brawo!
Cyganów to super.
trzynaście, a tutaj ile mamy? siedemnaście, tak, dobrze. <laughs> A teraz suchar, uwaga. Ulubione ryby matematyka? Sumy. Dobrze, dobrze, dobrze. Uwaga, kolejne pytanie, takie twórcze. Ile buraków wejdzie do litrowego słoika? Słucham? No nie. Widziałaś kiedyś buraki z nogami? Panowie, punkt.
Buraki nie chodzą. Też suchar.
Mm. Dobrze, teraz coś muzycznego. Ta, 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 ta. Hymn Unii Europejskiej. Jaka to melodia? Brawo! Oda do radości. Dobrze, teraz zobaczymy, kto ma większy ta- talent poetycki. Proszę, zarymuj. Oczy niebieskie, życie królewskie. Oczy czarne, życie... Panie. Tak. Uwaga, zostały jeszcze tylko dwa... Uwaga, bo zostały tylko dwa pytania.
Suchar!
Dobra, uwaga. Uwaga.
Suchar?
Jaki ssak jest największym zwierzęciem na świecie?
Ja wiem!
Wieloryb. No dobrze, no.
Dobrze, brawo!
Uff. Co mówi ogrodnik do kumpla? To był suchar.
Nie wiem!
Przesadziłeś.
Dobra, lecimy dalej. Kto jest autorem serii przygód Pana Samochodzika? Tak, brawo. trzynaście pro, a versus piętnaście. Dobra, to co, podkręcamy atmosferę? Następ, następne pytanie będzie za trzy punkty. Tylko poczekajcie, wybiorę takie mm, z wykopem. Suchar będzie na deser. Tak. Sam se powiedz. Dobra, to będzie trudne. Żyrafa pokazała ci język. Jakiego on jest koloru? Białego! Tak, czarny. Panie wygrały.
Brawo!
A teraz? Dlaczego, uwaga, suchar na deser. Dlaczego ściany się nie kłócą? Bo jest między nimi pokój, tak jak między nami! Halo! Dziękujemy bardzo! A teraz czas na nagrody, żeby nie było, że ci ludzie się tu męczyli tak po próżnicy. Najpierw zacznijmy od naszych dam, które wygrały. To był wizualny suchar Agnieszki. Są to kubeczki do tańca i do różańca. A dla panów? <laughs> Kolejny suchar. Bryloczki z naszym motto. I bardzo wam dziękujemy i zapraszamy oczywiście za rok. Dziękujemy. Brawa dla wszystkich. Po suchary zapraszamy na nasze stoisko.
Bardzo serdecznie dziękujemy grupie do Tańca i do Różańca.